Muzeum Dom Rodziny Pileckich zaprosiło uczniów klasy trzeciej Szkoły Podstawowej nr 1 w Ostrowie Mazowieckiej na lekcję muzealną. Przybyła młodzież podzielona została na dwie grupy i ich wizyta podzielona została na dwie części. Uczniowie zwiedzili czasową wystawę o życiu i obyczajach dwudziestolecia międzywojennego. Oprowadzająca ich pracownik muzeum Paulina Iwanowska opowiedziała o historii znajdujących się tam eksponatów, o modzie, która królowała w latach 20. i 30. XX wieku, jak również o tym, czym na co dzień zajmowali się nasi pradziadkowie. Poza wystawą na dzieci czekała też gra historyczna.
Rozmawiamy o historii Polski, o historii rotmistrza Witolda Pileckiego i poznajemy ją przy okazji gry planszowej edukacyjnej Znaj Znak, którą to grę wykorzystujemy do tego, żeby właśnie opowiedzieć w skrócie, jak wyglądała historia pierwszej połowy XX wieku w Polsce, jak w tą historię wpisuje się Witold Pilecki, który jest jednym z najważniejszych symboli, jednym z najważniejszych bohaterów właśnie historii Polski, dlatego znalazł się wśród tych 133 znaków najważniejszych symboli historii Polski w XX wieku. Także dzieci mają też zajęcia związane właśnie z grą, także gramy, omawiamy historię. No i tutaj, jak widzę, dzieci bardzo się świetnie uczą też tych nowych symboli dla nich, bo to jest jeszcze przecież w programie dopiero przed nimi, ale już tutaj mogą te najważniejsze symbole poznać i o nich sobie rozmawiamy. Także tutaj i te quizy, które robimy pod koniec, pokazują, że już taka klasa jest w stanie zapamiętać te symbole i są w stanie wskazać właściwie, kto jest na danym zdjęciu, czy czego dotyczy dany symbol.
Tydzień później muzeum odwiedzili starsi uczniowie z Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika.